Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj porównamy montaż instalacji gazowej do auta z silnikami o małej pojemności. Będzie to Skoda Superb z dwa tysiące trzynastego roku. Jest to popularne auto, które mimo niedużej pojemności silnika T S I z turbosprężarką generuje, generuje sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych z jeden i cztery dziesiąte litra pojemności. Silnik w tym aucie jest skonstruowany w technologii bezpośredniego wtrysku paliwa. Do porównania wykorzystamy Toyota Auris z czterocylindrowym silnikiem o pojemności jeden trzy, który generuje sto koni mechanicznych. Jest to auto z dwa tysiące piętnastego roku, więc będzie idealnym punktem odniesienia do podobnego rocznikowo Superba. Dodatkowo silnik Toyoty Auris jest konstrukcją opartą o wtrysk wielopunktowy, więc możliwe będzie porównanie dwóch różnych technologii. Sposób, w jaki realizowany jest wtrysk paliwa, w dużej mierze decyduje, jaką instalację gazową możemy zamontować do danego modelu auta. W przypadku Aurisa, którego silnik wyposażony jest w klasyczne rozwiązanie wtrysku pośredniego, zamontowaliśmy sprawdzoną instalację B R C Sequence trzydzieści dwa z podłączeniem pod O B D, której cena to trzy tysiące sto złotych. W przypadku Skody Superb niezbędny był wybór instalacji, która będzie przeznaczona do montażu w autach z bezpośrednim wtryskiem paliwa. Wybór w tym przypadku padł na instalację K M E Nevo Sky Direct w cenie pięć tysięcy dwieście złotych. Różnica w cenie obu instalacji wynika z różnic technologicznych. Auta z wtryskiem bezpośrednim wymagają zestawów L P G, w których centrala sterująca zarządza mieszanką paliwa oraz reguluje dotrysk benzyny, który gwarantuje poprawne działanie fabrycznych wtryskiwaczy oraz instalacji gazowej. Toyota Auris z silnikiem jeden trzy po przy, przy przebiegu trzydziestu tysięcy kilometrów zanotuje łącznie oszczędności na poziomie cztery tysiące dwieście złotych rocznie. W przypadku Skody Superb będzie to oszczędność na poziomie cztery tysiące sześćset złotych przy analogicznym przebiegu rocznym. Jak widać, instalacja gazowa w obu przypadkach jest bardzo opłacalną inwestycją. Główna różnica w tym przypadku będzie wynikała z różnic technologicznych. W przypadku Aurisa koszty instalacji są niższe z uwagi na wtrysk wielopunktowy i można liczyć na szybszy zwrot poniesionych kosztów. Natomiast nie możemy zapominać, że Skoda Superb pomimo wyższych kosztów instalacji jest również samochodem o większej masie oraz po prostu większym apetycie na paliwo. Niezależnie jednak od technologii L P G w obu przypadkach jest inwestycją, która po prostu się opłaca. Oczywiście w ciągu szesnastu lat doświadczenia mieliśmy okazję montażu L P G do większości dostępnych na rynku modeli zarówno Skody, jak i Toyoty, w tym również do potężnych pick-upów takich jak Toyota Tundra lub sportowe odmiany Skody R S. Dodatkowo, jak możemy zobaczyć na naszym kanale YouTube oraz na naszej stronie internetowej, przeprowadziliśmy już dziesiątki tysięcy montaży L P G, w tym do najbardziej skomplikowanych jednostek napędowych. Dlatego zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych. Zapraszamy także do obserwowania i subskrybowania naszego kanału na YouTube, gdzie znajdziecie tysiące naszych realizacji do wszystkich marek samochodów oraz porad. Dziękujemy.